Poczytamy. Maluchy urodziły się 10 tygodni przed terminem. Niektóre rzeczy następują u nich później, na przykład nauka mówienia. To Bev i Lee. Cześć! Korzystam z okazji, żeby poczytać każdemu dziecku osobno. Wally błękitna czapla. Proszę. Indywidualna nauka jest ważna. Sailor w ich wieku mówił pełnymi zdaniami. Przy kilkorgu dzieciach jest trudniej. Pierwszemu dziecku poświęcaliśmy mnóstwo czasu. Przy tylu malcach to niemożliwe. Gdzie pająk? Tutaj, gdzie pszczółka? Topają, złapie ją. To stodoła. Kto w niej mieszka? Krowa. Jak robi krowa? Ucząc w pierwszej klasie, miałam styczność z dziećmi, które jeszcze nie mówiły. Gdzie samolot? Na niebie. Po wielu miesiącach w końcu robiły postępy. Chcemy tego samego dla maluchów. Widzisz samolot? Tutaj. Gdzie ryba? Świetnie. Jesteś słodka. Niewiele brakuje. Wkrótce zaczną mówić cienkimi głosikami. To będzie coś. Chwilę. Muszę się pozbierać. To wymaga wysiłku. Podoba mu się? Bardzo. A jej? Znalazła rybę i żabę. Bardzo to lubią. Jestem z Was dumna.